Dzień dobry, witam. Od jogi do polityki. Jest rok dwa tysiące czternasty. Ja, czyli Robert, Marek, mój kolega serdeczny Karol, postanowiliśmy się zapisać do Platformy Obywatelskiej. Platforma wtedy była u szczytu władzy. Biuro powiatowe znajdowało się przy Alejach Jerozolimskich w Warszawie. Poszliśmy do tego biura. Mówimy, że chcemy się no, zapisać do Platformy. Tam takie dwie panie nobliwe, takie grubawe, starsze, już widać po sześćdziesiąt. My się, my się pytamy, czy są potrzebne zdjęcia jakieś. Ona mówi, nie, do legitymacji. Nie, my to wklepiemy w komp i będziecie już tam członkami tej Platformy. No to ja się na, na ten, na dzielnicę Targówek, że będziemy na, na dzielnicę. Ja się pytam, proszę panią, a tego, a jakieś zebranie zapoznawcze, czy, czy coś, coś takiego, a, a, a ona mówi tak, no nie, wie, wiedzą panowie nie za bardzo, no bo sala, trzeba zapłacić za salę pieniądze. No ale, ale ja mówię, no to jaki jest problem, żeby zapłacić? Przecież wy macie z budżetu kilkadziesiąt milionów dotacji jako partia, która wygra i która jest w Sejmie i teraz jest partią rządzo-, rządzącą w kraju. No wie pan, mamy wydatki na foldery, na ulotki, no w drukarni. Ja mówię, no to pani pokaże te foldery, te ulotki. A ona mówi, że no wie pan, dopiero było zamówienie złożone i będą dopiero za trzy, za cztery tygodnie, za miesiąc. No to mówimy, no to dziękujemy bardzo, miłego dnia, no to wpadniemy tu za miesiąc. No mija mi, miesiąc, czerwiec, połowa czerwca. No i co? Przychodzimy, a ta pani, my mówimy tak, proszę panią, miesiąc temu byliśmy się zapisaliśmy do P O, chcielibyśmy obejrzeć te ulotki, foldery, czy co tam w tej drukarni wymyś-, wymyślili. A ona mówi, panowie, jeszcze, jeszcze nie ma <laughs> z drukarni tych ulotek i tych folderów. Proszę panią, ja mówię, Karol tak, proszę panią, takie ulotki, jak ktoś zapłaci, to drukarnia takie mo-, Prze, tyle jest drukarni, moce przerobowe drukarnia ma, że w, cią, w ciągu tygodnia sto tysięcy może wydrukować, jak dobrze pójdzie, a nie. I także wie pani, pani trochę się tak z prawdą mija, nie chce, nie chce pani mieć konkurencji, yy, po prostu, no i tyle. I wypisujemy się niestety. Ja nie jestem ani fanem PiSu, ani Platformy Obywatelskiej, ale taka, taki epizod opowiedziałem wam, jak to tam u nich, to mi się wydaje, to no, dużo w tych partiach, to, to, to są, to, to takie są, nie wiem, czy to po znajomości, czy, czy to, żeby zablokować jakąś nową osobę, jak ktoś jest jakiś elokwentny, jeszcze się nas pyta o wykształcenie, to ja mówię, że jestem studium religioznawstwa, Karol, technolog żywności, ten yy, yy, trzeci, trzeci kolega to na S G G W, no i co, i co tam ciekawego, no i tak, tak się ta przygoda nasza skończyła z tym P O. No i jeszcze co chciałem powiedzieć takiego ciekawego o tej, o tej polityce pieniężnej, że dobrze, że w Polsce jest złotówka, że nie ma euro. Jakby było euro, to chleb by nie był po pięć złotych, tylko po dwa euro. To za, za dychę trzeba było bocheneczek. Słowacy parę lat temu tak się zachłysnęli tym euro, że pół Słowacji jeździ na, do Czech na zakupy jedzenia i innych towarów. To, to, nie, to ja nie chwalę rządu PiS, że, on, że oni nie, nie, nie chcieli, bo tam było referendum Słowacji. To wszystkie te rządy, co było od dziewięćdziesiątego roku, później już jak te euro w, w Euro, weszło w Europie, w dużo, w dużo państwach z Unii Europejskiej, tak mówię, że jak najdłużej, tak jak na Czechach mają koronę, żeby w Polsce była jak najdłużej złotówka. No to najważniejsze, bo teraz i tak jest wysoka inflacja, wiadomo, jest wysoka inflacja, to i w innych krajach też jest, nie tylko w Polsce. Czy to by był ten rząd, czy jakiś inny, nie wiem, czy yy, pana Hołowni rząd, czy, czy inny, czy z tych partii, czy Konfederacji, to tak samo by była inflacja. To nie, to nie jest przypadłość PiSu. Ja mówię, nie, nie jestem jakimś tam yy, fanem PiSu, ale, ale tak jak się realnie o, o, ocenia. No strasznie, teraz przed świętami to straszne, osiemdziesiąt złotych kilo karpia, to, to żywego, nie, nie czasem jakieś tam tuszki. No ale już tak, no, no to było właśnie o tym euro, też chciałem o tej polityce troszkę już za, zagadnąć i no, no, no to pozdrawiam. No i następny film też może być za tydzień, jak komuś się spodoba, łapkę może dać i będę zadowolony. No i miłego weekendu życzę. No, bye bye.